Kolejna ciekawa propozycja przygotowana przez Miejski Ośrodek Kultury. Tym razem jest to projekt, który będzie dotyczył tematyki Powstania Wielkopolskiego.
Za chwilę rozpoczynamy kolejny projekt, tym razem dzięki dofinansowaniu ze środków Biura Niepodległa w ramach programu dotacyjnego Niepodległa. Będzie to projekt o życiu codziennym powstańców, Powstanie Wielkopolskie od podszewki. I rozpoczynamy już 10 września w tych pięknych okolicznościach przyrody na nowo zrewitalizowanej wyspie na jeziorze Wenecja. Także zapraszamy serdecznie. Zaczynamy 10 września, to jest niedziela o godzinie 16, na początek gry i zabawy podwórkowe sprzed 100 lat, lekcje tańca, będziemy mogli sobie tutaj poćwiczyć swing, a o 17 potańcówka. Potańcówka z muzyką na żywo, wystąpi dla nas zespół Gentle Swing, będzie troszkę swingu, nawet tango i jazz, także zapraszamy serdecznie, wstęp jest wolny. Będziemy również robić sesję fotograficzną, będzie można się sfotografować, będzie profesjonalny fotograf, także zapraszamy serdecznie. Ten projekt dostał dofinansowanie z Biura Niepodległa w kwocie 31 300 zł, ale to dopiero początek, bo też będziemy mieć szereg warsztatów dla dzieci ze szkół podstawowych.
Będzie też wystawa i specjalnie przygotowany panel dyskusyjny.
14 września zapraszamy na wystawę do ratusza Powstanie Wielkopolskie od podszewki. Wystawa powstała w oparciu o ponad 40 fotografii, zachowanych fotografii z epoki, poświęconych nietypowemu tematowi, mianowicie życiu codziennemu. O powstaniu zwykło się przyjmować, mówi się tak poważnie, okołorocznicowo. My robimy taką wystawę, która pokazuje, jak wyglądało na co dzień funkcjonowanie uczestników i uczestniczek Powstania Wielkopolskiego w trakcie powstania, ale także w czasach późniejszych. Będziemy poruszać takie tematy jak kuchnia, co jedli, zaopatrzenie, higiena osobista, wyposażenie takie codzienne, jak w ogóle żołnierz był wyposażony, co miał w swoim plecaku, a to był nie tylko mundur i broń, ale na przykład mydło, brzytwa, proszek do czyszczenia zębów, więc takie różne ciekawostki dotyczące życia codziennego, o których na co jakby po prostu nie mamy świadomości, jak oni po prostu, ci powstańcy i uczestnicy i uczestniczki powstania funkcjonowali. Tego samego dnia po otwarciu wystawy zapraszamy, no to będzie też dla gratka, dla fanów dwóch niezwykłych osobowości Profesora Janusza Karwata i doktora Marka Rezlera. To są dwaj popularyzatorzy, historycy i popularyzatorzy Powstania Wielkopolskiego, którzy zaproszą na taki panel dyskusyjny do rozmowy. Będą rozmawiać między sobą, ale będą rozmawiać też z widzami i rozwiną tematy poruszane przez nas na wystawie. Myślę, że to będzie bardzo ciekawe spotkanie, bo obaj panowie są pełni entuzjazmu i zaprosiliśmy ich do tego naszego projektu i właśnie no, będzie dużą przyjemnością posłuchać ich, bo są znawcami tematu.
Pod koniec października na zakończenie projektu zorganizowany zostanie specjalny koncert pod hasłem Paderewski.